Takimi.
Już się ustawia.
Już chyba nawet jesteśmy.
Jesteśmy.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Jesteśmy na żywo.
Cześć. Cześć dziewczyny. Cześć widzom.
Z fantastyczną kobietą, naszym gościem.
Poczekajmy chwilę, może jeszcze uruchomię, nie wiem, nagrywanie, chociaż nie.
Nie.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Agnieszka.
Tak, Kasia i Marzena, nasz gość specjalny dzisiaj, fantastyczna kobieta.
Cześć.
Fantastyczna Marzena.
Bardzo się cieszymy, że dołączyła do nas dzisiaj.
Pozwólcie teraz, że przedstawię Marzenę Jankowską. No, niesamowita kobieta, ale wysokiej klasy też specjalistka, przede wszystkim trener odporności psychicznej, wykładowca akademicki w Wyższej Szkole Bankowej, wykładowca na studiach M B A, również mówca na TEDxie, ambasadorka Fundacji World Healthy Living Foundation, kobieta o bardzo wielu aktywnościach, aktywnie udzielająca się w różnych projektach. Teraz też jest, prowadzi jeden z projektów tej fundacji, o którym mam nadzieję, że też później w pozostałej części naszego wywiadu powiesz parę słów. Kobieta, z którą znam się też osobiście i bardzo, bardzo lubię, bardzo ją szanuję i wszystko to, co mówi, bardzo do mnie przemawia. Mogę też ze swojego doświadczenia powiedzieć, że uczestniczyłam osobiście w wielu szkoleniach Marzeny i powiem, że to, co wyniosłam, to zaprocentowało zmianą też mojego nastawienia, mojego mindsetu, moich przekonań o samej sobie. I bardzo Ci dziękuję, Marzena, bo to jest bardzo wielka praca, którą, którą Ty wykonałaś i zawdzięczam Tobie bardzo wiele. <laughs> I
I to jest, Kasia, najważniejsze z tego wszystkiego, co wymieniłaś, naprawdę. Jeśli ta, ta praca i ta aktywność ma sens dla kogoś, to, to tak właśnie ma być.
bardzo, bardzo. Marzena, Ty no, jesteś po prostu tak ogromnie wartościową osobą i zajmujesz się tyloma projektami i, i przede wszystkim wiem, że dla Ciebie jest bardzo ważna ta, ta pomoc ludziom. Po to prowadzisz swoje szkolenia i wykłady. Ale powiedz mi, ty również od pewnego czasu zajmujesz się marketingiem sieciowym, jesteś liderką marketingu sieciowym i chciałabym, żebyś mi pomogła zrozumieć, dlaczego kobieta, która się realizuje, która ma tyle projektów, I czuję się w tym szczęśliwa i spełniona, co spowodowało, że te parę lat temu zaczęłaś marketing sieciowy. Co to było?
Mhm. Yy, wiesz co, Kasia, mam takie wrażenie, jakbyś, i rozumiem dlaczego, yy, jak, jakbyś chciała powiedzieć, że po jednej stronie jest ktoś spe-, spełniony i ktoś, kto ma sukces, a po drugiej stronie jest coś niefajnego. <laughs>
Tak to zabrzmiało? Nie. Miałam na myśli to, że po prostu y, wydaje mi się, że jesteś spełniona, że masz to swoje dlaczego, które realizujesz,
Nie, nie. Aha. Mhm.
a jednak marketing sieciowy, czyli jeszcze jakieś inne dlaczego jest, prawda?
I jeszcze coś. Jednak marketing sieciowy. Mhm. Wiesz, to tak prowo-, prowokacyjnie sparafrazowałam, dlatego że, e, że marketing sieciowy wielu ludziom kojarzy się z czymś, e, dziwnym, negatywnym, z czymś, ja zresztą też takie informacje dostawałam jeszcze niedawno, e, nawet zdarzyło mi się dostać taką informację na priv, że ja nie rozumiem, po co ty się w to pakujesz, bo to jest poniżej twoich możliwości i dla mnie to jest straszna informacja zwrotna, bo tym samym ktoś obraził miliony ludzi zaangażowanych w marketing sieciowy. Wielopłaszczyznowa będzie odpowiedź na twoje pytanie. Po pierwsze dlatego, że osiem lat temu, jak Piotrek przyszedł do mnie z propozycją, żeby dołączyć do jego zespołu, Piotrek Makowiecki, którego pozdrawiamy serdecznie, myślę, że wszystkie, to nie byłam spełniona. To byłam bardzo zagubiona i pomimo tego, że na zewnątrz moje C V pękało w szwach i wykonywałam prestiżowy zawód trenera biznesu, pracując dla korporacji, dla Wyższej Szkoły Bankowej, którą też wiele zawdzięczam, to czułam się bardzo zagubiona, ponieważ dopadła mnie taka życiowa sytuacja, w której, no właśnie, wszystko powinno być w porządku, a nic nie było w porządku, dlatego że zaszłam w ciążę i jak w momencie, kiedy zaszłam w ciążę i przestałam pracować na chwilę, to natychmiast straciłam płynność finansową, po raz pierwszy w moim życiu. I to mi się nie zestawiało ze sobą, czyli to, co mówisz, wydawałoby się, że człowiek sukcesu, a z drugiej strony człowiek porażki i to po tylu latach, w jakimś aspekcie, w aspekcie finansowym, a czułam, że nie tak powinno być. I czułam tak, jak czuję dwadzieścia ponad procent Polek, niespełnionych siłaczek, czyli mam potencjał, bardzo się staram, bardzo wysoko stawiam sobie poprzeczkę, mam rys pozytywistyczny ratowania świata i chciałabym, żeby wszystkim było dobrze <laughs> i, i robię co mogę i jednocześnie ja sama nie dostaję tego, na co czuję, że zasługuję, również w aspekcie finansowym. I tak czuje się wiele milionów Polek.
I pewnie Polaków też. Mówię o Polkach, dlatego że akurat badania profesor Maison i, i Kasi Pawlikowskiej były, były prowadzone na Polkach. I to był powód, dla którego w ogóle postanowiłam Piotrka zaprosić do siebie, do, jeszcze wtedy do Rudy Śląskiej. Przyjechał z Warszawy. Przyjechał z Warszawy gość, który nie wyglądał tak jak ja. Ja w dresach, jeszcze z wieloma nadmiarowymi kilogramami po ciąży, z którymi się bardzo źle czułam, utknęłam, w ogóle czułam się jak kupa, mówiąc szczerze, bo czułam, że właśnie doświadczyłam jakiejś porażki, a powinnam się cieszyć macierzyństwem. I nagle zjawia się ktoś po prostu w wzorowym, skrojonym garniturze i mówi do mnie jakieś w ogóle to kompletnie dla mnie wtedy dziwne, niezrozumiałe rzeczy, ale powtarzam to i będę to powtarzać wielokrotnie, Piotrek jako człowiek sam sobą zachęcił mnie do tego, żeby zaryzykować zrobienie czegoś kompletnie nowego i czegoś kompletnie innego w moim życiu. I taki trend psychologiczny, ja pracuję w nurcie terapii poznawczo-behawioralnej, a przede wszystkim jestem zakochana w trzeciej fali terapii poznawczo-behawioralnej, czyli terapii akceptacji i zaangażowania. Miałaś okazję też, Kasia, doświadczyć tego na treningu odporności psychicznej. I w ramach terapii akceptacji i zaangażowania tego nurtu ostatnio pojawił się ciekawy artykuł o tym, że my postrzegamy siebie jako względnie stałych, że mamy jakąś osobowość i to jest względnie stały zestaw cech, a teraz spróbuj człowieka wyciągnąć z jego środowiska, z jego otoczenia, z jego zawodu i włożyć w kompletnie inną bajkę i nagle się okazuje, że ten ktoś zaczyna być innym kimś. Że ta, że ta osobowość tak naprawdę zależy od, w, w dużej mierze, bo zależy od mnóstwa rzeczy, ale zależy w dużej mierze od tego, jak my funkcjonujemy. Ja funkcjonowałam jak wzorowa uczennica, spełniając wszystkich oczekiwania dookoła, tylko nie zadając sobie pytania, czego ja właściwie chcę. I ten kryzys mój życiowy doprowadził mnie do tego, żeby poszerzyć perspektywę i powiedzieć, a może ja nie jestem skazana na bycie trenerem, nie wiem, na jeszcze wtedy kończenie doktoratu, chociaż to, to już ta, ten pomysł mi przeszedł, tylko mogę zacząć robić coś zupełnie, zupełnie innego. I kiedy Piotrek zaczął ze mną rozmawiać o tym, czym jest marketing sieciowy, to ja sobie zdałam sprawę z tego, że to jest leadership, że to jest bycie liderem. Ja się kompletnie wtedy nie utożsamiałam z byciem liderem. Dla mnie było w ogóle rzeczą niewyobrażalną, że ja mogłabym zbudować zespół i ten zespół poprowadzić. Jeszcze nie daj Boże zająć się rekomendowaniem jakichś produktów. No wtedy firma, z którą współpracowaliśmy, akurat miała usługę, więc to było ciekawe dla mnie. No i wiesz, i odpowiadając już wprost na twoje pytanie, ze względów finansowych, dlatego że mi się bardzo spodobała idea dochodu pasywnego, ja miałam wtedy jedno źródło dochodu, które w stu procentach zależało od tego, czy ja jestem, czy mnie nie ma na sali szkoleniowej i ciąża to zweryfikowała, więc dla mnie niesamowitym pomysłem było, że ja mogę coś zbudować Dołożyć do pieca, pracy ciężkiej się nie boję, ale odcinać od tego kupony w postaci bezpieczeństwa finansowego. I mimo że nie rozumiałam tego, co Piotrek do mnie mówi, to ja mu zaufałam, że tak rzeczywiście może być. I że można to zrobić z ludźmi, z ludźmi, których można sobie samemu wybrać do, do współpracy. Więc to były względy finansowe, względy związane z bezpieczeństwem, ale też względy związane z tym, że na mojej drodze w odpowiednim momencie po prostu się pojawił odpowiedni człowiek i ja postanowiłam pójść za swoją intuicją, poszerzyć perspektywę, wyjść ze swojego pudełka, ze swoich schematów i nie powiem wyjść ze swojego przerażenia sytuacją, tylko razem z tym swoim przerażeniem po prostu wejść w coś nowego i spróbować, a jeszcze gdzieś z tyłu głowy czułam, że to będzie dla mnie bardzo rozwojowe i rzeczywiście tak było.
Niesamowite. Ja Cię, Marzenko, słucham zawsze po prostu z, za-, z zapartym tchem, bo, bo to, co mówisz, to jest, e, to jest, to jest cudowne po prostu dla mnie. No ale chciałam Ci zadać jedno pytanie, bo ponieważ Ty jesteś trenerem odporności psychicznej i no masz jakby niezwykłe umiejętności radzenia sobie ze stresem, uczysz też innych, jak z tym stresem sobie radzić, jak go pokonywać. I jakbyś mogła nam powiedzieć, jak to właśnie można przełożyć na marketing sieciowy?
Mhm. To ja się trochę będę czepiać słów, bo pracując w nurcie terapii poznawczo-behawioralnej bardzo dużą wagę przywiązujemy do języka, jakim się posługujemy.
Mhm.
Ja chciałam powiedzieć, że ja robię coś dokładnie odwrotnego. Ja zachęcam ludzi do tego, żeby przestali walczyć, żeby zdezerterowali z tego pola bitwy, jaką jest bitwa samemu ze sobą i ze swoim umysłem i ze swoim ciałem, tylko żeby zaczęli w końcu rozumieć, co się w tym ciele dzieje, kiedy spotykają nas sytuacje trudne i, i żeby zacząć od akceptacji tego, co się dzieje, a potem nawet polubienia tych chwil dyskomfortu, kiedy jest nam ciężko i kiedy nam nasze ciało serwuje reakcje stresowe. Zresztą mówiłam o tym na wykładzie we wtorek dla fundacji, też Wam bardzo polecam, jest na kanale YouTube fundacyjnym. Jak się odporność psychiczna przekłada na marketing sieciowy? Pod każdym możliwym względem i to w każdą możliwą stronę. Bo z jednej strony marketing sieciowy wymaga odporności psychicznej, ale marketing sieciowy pomaga też odporność psychiczną rozwijać. Gdybyśmy mieli sięgnąć do koncepcji akademickiej odporności psychicznej, to mówimy o tym, że ona stoi na takich czterech podstawowych fundamentach. Pierwszy fundament to jest zaangażowanie. I tu mamy dwie rzeczy. Czy ja sobie potrafię postawić cel, czy to moje życie, użyję takiego sformułowania może rzadko używanego, ale jest responsywne, a nie reaktywne. Czy ja jestem jak chomiczek w kołowrotku, dzień za dniem, rutyna, spełnianie różnych oczekiwań, reaktywnie, jest bodziec, jest reakcja, czy ja działam responsywnie, czyli ja odpowiadam na to, co się dzieje w moim życiu, świadomie, zgodnie ze swoimi wartościami, a nie tylko bezmyślnie na to reaguję.
I to jest pierwsze pytanie, czy ja wiem, czego ja w ogóle chcę w różnych obszarach mojego życia, w obszarze mojego zdrowia, moich relacji, mojej kariery, pieniędzy i tak dalej. A, dru- a drugie pytanie to jest to, czy ja się w to angażuję. Czy ja jestem gotowa właśnie ćwiczyć swoją siłę woli, determinację, upór, radzenie sobie z przeszkodami. No i to jest cały marketing sieciowy. Postaw sobie cel, uzgodnij ten cel z twoim liderem, który pomoże ci ten cel zrealizować, a potem ucz się, ucz się tej determinacji w, w sięganiu po swoje. Pomimo przeszkód, nie marząc o tym, że to będzie łatwiejsze, tylko codziennie stając się po prostu lepszym i silniejszym i gromadząc zasoby do radzenia sobie. To jest pierwszy fundament. Drugi fundament to jest wyzwanie, challenge. No i tutaj musiałabym się odwołać do słynnego hasła poszerzania strefy komfortu, którymi, którym to hasłem już wielu ludzi naprawdę, powiem ładnie, ma go dość po prostu. Ja też już miałam dość tego wychodzenia ze strefy komfortu, bo ja bardzo tęskniłam za tym, żeby sobie pobyć w końcu w swojej strefie komfortu. I przeprosiłam się z tym sformułowaniem wtedy, kiedy odkryłam, że to jest koncepcja radziecka, a nie amerykańska, Lwa Wygotskiego, który posłużył się taką koncepcją do mówienia o tym, jak wspomagać dzieci w rozwoju. I narysował takie koncentryczne kręgi. Pierwszy krąg to jest strefa komfortu i to jest najważniejsza nasza strefa. To jest strefa, w której my się resetujemy, regenerujemy, w którym wchodzimy głęboko w relacje międzyludzkie, czyli robimy wszystko to, co nas ładuje i daje nam energię, po to, żeby móc wyjść z tej strefy do strefy uczenia się. I tu wchodzi też marketing sieciowy, bo to jest właśnie zejście z pozycji jest mi wygodnie, bo już coś umiem, do pozycji jest mi niewygodnie, bo zaczynam coś od nowa, bo stymuluję na maksa te swoje szare komórki, żeby rozwiązywać zupełnie nowe problemy, żeby sobie radzić w zupełnie nowych sytuacjach i często podejmować ryzyko emocjonalne związane właśnie z tym, jak postrzegany jest marketing sieciowy. I popełniając miliony błędów, które będą na początku i ucząc się też dawania sobie prawa do tego, żeby błędy popełniać i wyciągać z nich wnioski. Ale dla mnie osobiście ta, ta skala, czy ta, ta kompetencja, ta umiejętność wychodzenia ze strefy komfortu, ona ma drugą stronę medalu. Nie wchodzenia w strefę nadmiernego ryzyka. Czyli taka umiejętność zadbania w tym wszystkim o siebie, myślenie o swojej ścieżce najwyższego dobra w perspektywie długoterminowej, ponieważ ja, ucząc się odporności psychicznej, stałam się fajterką, która, dla której w pewnym momencie absolutnie nic nie było trudne i, i w pewnym momencie lęk mi się właściwie już wyłączył. I mogę Wam, dziewczyny, sprzedać dzisiaj zdanie mojego pana psychoterapeuty, który dosłownie dzisiaj mi powiedział: Pani Marzeno, jak lęk przejmuje władzę nad życiem człowieka, to lęk potrafi człowieka wykończyć.
Ale jak człowiek się pozbywa lęku, to człowiek sam siebie bardzo szybko potrafi wykończyć. I ja siebie wykończyłam.
Mm.
Wykończyłam siebie, skończyło się to dla mnie depresją, skończyło się to dla mnie farmakoterapią i dzisiaj patrzę bardzo szeroko na ten model Lwa Wygotskiego. Uczmy się przede wszystkim być w strefie komfortu, żeby móc z niej wychodzić z radością i z energią, nie przekraczając strefy nadmiernego ryzyka, nie eksploatując się za bardzo i będąc w kontakcie ze sobą i ze swoimi emocjami. I tu tak ważna jest ta rola lidera w marketingu sieciowym, żeby, żeby nie przegiąć, nie? Żeby nie doprowadzić kogoś do, do sytuacji, w której no właśnie, te cele związane chociażby z marketingiem sieciowym zaczynają dominować, bo to dokładnie nie o to chodzi. My wchodzimy do marketingu sieciowego po to, żeby podnieść sobie jakość życia, a nie po to, żeby sobie zaszkodzić. Więc to, to jest te, to, ta uważność w budowaniu odporności psychicznej jest bardzo ważna, bo ona ma też swoje ciemne strony. Kolejny fundament to jest pewność siebie. No, no nie znam lepszego narzędzia niż marketing sieciowy do tego, żeby uczyć się asertywności w relacjach. Asertywność mam na myśli umiejętność stawiania granic, które są szacunkiem dla siebie i dla drugiego człowieka i pewność swoich kompetencji. Czyli to, że my się czujemy wystarczająco dobrzy, że nie musimy być nie wiadomo kim, żeby pójść do drugiego człowieka z propozycją, którą mamy, tylko pójść po prostu z odwagą bycia takim, jakim jestem. Ale i cały czas się jednocześnie rozwijać. I ostatni fundament to jest poczucie wpływu na swoje własne życie. I w marketingu sieciowym to jest też niesamowite, że ludzie um, uczą się tego wpływu na swoje życie, że mają coraz większe poczucie wpływu na swoje własne życie, y, uczą się sprawczości, autonomii, dlatego że tu tylko może być autonomiczna motywacja, bo tu nie ma szefa, tu nie ma kar, tu nie ma nagród i nie wyobrażam sobie innej motywacji niż ta, która wynika z moich wartości i tego, jak ja właściwie chcę, żeby wyglądało moje życie. Czyli zadaję sobie pytanie, jak wygląda życie szczęśliwej Marzeny Jankowskiej i w jaki sposób marketing sieciowy może mi pomóc, żeby mieć swoje życie warte przeżycia. No, a, a mówiąc wprost, to jest po prostu ogromny obszar uczenia się, jeśli tak do tego podejdziemy, nie? Jeśli wchodzimy z nastawieniem na uczenie się, a nie z nastawieniem, że ja od razu muszę mieć sukces.
Mm, niesamowite.
To jest bardzo ważne, co powiedziałaś, zwłaszcza w kontekście leadershipu, bo bardzo wiele liderów po prostu zapomina o tym, że nie każdy człowiek jest taki jak on.
Mm.
I często jest właśnie takie przepalenie, dociskanie bez traktowania tak naprawdę człowieka jako człowieka indywidualnie, bo nie każdy tak naprawdę, tak jak my jesteśmy różni i nie wszystko przemawia do każdego, nie, nie, prawda?
Dokładnie.
Tak samo nie każdy jakby charakterologicznie jest fighterem, tak? Niektórzy Dla niektórych co innego jest ważniejsze w marketingu sieciowym, tak? Nie na przykład wyniki, tylko ludzie, tylko możliwość rozwoju swojego własnego, tak? Więc to jest też
I co się, i co się okazuje, bazując na nastawianiu człowieka w centrum i rozwoju, da się robić świetne wyniki.
dokładnie tak, dokładnie tak, czego mamy przykład.
Dokładnie.
Mm. I jeszcze w takim razie y, chciałabym, Marzenko, żebyś powiedziała, to się tak też wiąże z tym, co, co mówiłaś przed chwilą, dla osób, które zaczynają w marketingu sieciowym, no wiele, y, na to pytanie tak naprawdę odpowiedziałaś wcześniej, tak?
Mm.
Y, dla osób, które zaczynają w marketingu sieciowym, y, co, co twoim zdaniem y, i jako specjalisty, jeżeli chodzi o odporność psychiczną, i jako liderki w marketingu sieciowym, a więc eksperta w obu tych dziedzinach, jaką byś dała radę?
Ech, uczę się nie radzić, wiesz?
No wiem, dawanie rad, ale być może coś ze swojego doświadczenia.
<laughs> Mhm. To może, to może inaczej. Spróbuję dzisiaj podejść do tego pytania od strony takiej trochę psychoterapeutycznej, bo to jest coś, co mam teraz gdzieś tuż pod czaszką, pod kopułą. Nasz lider, Piotrek, bardzo często mówi o tym, że my szukamy głodnych. I to jest prawda, że rzeczywiście jak ktoś jest nasycony i jest mu dobrze i jest spełniony, moim zdaniem niekoniecznie będzie wchodził do marketingu sieciowego, bo po co? Szukamy ludzi głodnych bardzo różnych rzeczy, ale ten głód, on z czegoś wynika. On bardzo często wynika z dużej wrażliwości. On wynika właśnie z tego, że, że ktoś jest rozczarowany tym, jak w ogóle wygląda życie i że ono nie jest takie, jakie byśmy chcieli mieć, czy, czy na jakie zasługujemy. Ta wrażliwość wiąże się z różnymi ludzkimi historiami, które często prowadzą do tego, że ludzie wcale nie mają wysokiego poczucia własnej wartości, nie mają wysokiej samooceny, aczkolwiek mają potencjał i wiedzą o tym, że mają potencjał, ale nie do końca potrafią z niego skorzystać, zrobić użytek i, i przychodzą, wchodzą do marketingu sieciowego, dlatego że wchodzą z nadzieją, że ktoś im pomoże, że pomoże im lider, że pomoże im zespół i że coś takiego się magicznego wydarzy, że, że będą mogli ten, ten swój potencjał wykorzystać. I tu się dzieje wiele magicznych rzeczy, magicznych pod tym kątem, że one nie są takie, nie są typowe na przykład dla, dla tego, co się dzieje w korporacji, bo jest lider, a nie szef. I to, co, co może doradziłabym tym, którzy wchodzą, to to, żeby nie zakładali masek na tą swoją piękną, wrażliwą twarz, żeby mówili z serca o swoich motywacjach, o swoich potrzebach, bo to jest to, co przyciąga innych ludzi, ta szczerość i autentyczność. I żeby w tym takim, w różnych swoich deficytach, które mamy wszyscy, żebyśmy my nie próbowali od razu i na siłę sobie przyklejać plastra na, na, na przykład swoje niedowartościowanie czy, czy głód sukcesów właśnie tym, żeby od razu odnieść sukces, bo się to wtedy najprawdopodobniej nie wydarzy, bo będzie za duże ciśnienie i się ta osoba szybko spali, nie mówiąc o tym, że jeszcze nie daj Boże sobie spali jakieś kontakty. Więc to, co bym doradziła, to nastawić się na prowadzenie, dobrego lidera znaleźć, z którym nam się dobrze współpracuje, nastawić się na prowadzenie, otworzyć głowę na to, co się może wydarzyć, to na pewno dać sobie w ogóle prawo do, do sukcesu i nie oczekiwać go od razu, tylko nastawić się na uczenie się i wyciąganie wniosków. Bo ten pierwszy czas, ten pierwszy okres w marketingu sieciowym, te pierwsze trzy miesiące, pierwsze pół roku, to jest czas przeznaczony na naukę. I jak się nastawiamy na naukę, to te pierwsze sukcesy, chociaż malutkie, one zaczynają przychodzić, bo chociażby zaczynamy mieć satysfakcję z tego, że, że przekroczyliśmy jakąś barierę, do kogoś zagadaliśmy, że się czegoś nauczyliśmy, a sukcesy liczbowe przyjdą, bo marketing sieciowy jest, jest tak skonstruowany, że jeśli robimy wszystko poprawnie, to tu z kolei nie ma żadnej magii. To jest po prostu prawo wielkich liczb, to jest kwestia liczby powtórzeń, też powtórzę za naszym liderem, tylko do tej liczby powtórzeń trzeba dojść, nie zniechęcawszy się wcześniej. Więc dajmy sobie czas, dajmy sobie czas, tak jak, tak jak we wszystkim nowym, we wszystkim trudnym, we wszystkim, w czym może właśnie nie do końca nawet się czujemy sobą, a jak nie do końca się czujemy sobą, to, to znaczy, że dobrze, bo właśnie wychodzimy z jakiegoś pudełka i być może będziemy mogli spojrzeć na siebie i swój potencjał z zupełnie nowej perspektywy, może właśnie oczami lidera, który wierzy nas, w nas bardziej niż my sami siebie. I za to przede wszystkim dziękuję też naszemu liderowi, bo dokładnie tak było. On widział znacznie więcej niż ja wtedy osiem lat temu widziałam.
I to jest niezwykłe, niezwykłe co, co powiedziałaś i, i bardzo Ci za to dziękuję, bo, bo, bo generalnie nie ma, nie ma tak, że cokol- czymkolwiek byśmy się nie zajmowali, to nie ma tak, że od razu po miesiącu czy po dwóch jest po prostu fantastycznie, stajemy się, stajemy się liderami, sta, stajemy się, się super osobami w, w danych branżach, więc to, to jest niezwykłe. Marzenka, a jakbyś tak, ja Ci w ogóle bardzo dziękuję i mam nadzieję, że przyjdziesz do nas jeszcze niejednokrotnie, bo twoje, twoje doświadczenie i to, w jaki sposób Ty to przekazujesz, dla mnie, dla mnie jest, jest naprawdę bardzo, bardzo fajne i ja to przyswajam po prostu zupełnie inaczej, aniżeli gdzieś tam wyczytam to, czy, czy dowiem się od kogoś innego. Ale jakbyś tak mogła jeszcze nam powiedzieć coś od siebie, co byś chciała osobom, które nas słuchają, powiedzieć tak od siebie?
Co bym chciała powiedzieć? Chciałabym powiedzieć, że w toku mojego doświadczenia zawodowego, piętnastu lat pracy z grupami i teraz też pracy indywidualnej, widzę i czuję tak bardzo, jak, jak, jakim, jaką niezwykłą istotą jest człowiek. Jak niesamowicie jesteśmy obdarzeni, jakie mamy niesamowite możliwości, każdy z nas. Każdy z nas jest po prostu cudem, jest indywidualnością, każdy z nas ma coś do zaoferowania światu, a w pierwszej kolejności sobie, bo to ta najważniejsza relacja samego ze sobą. I chciałabym powiedzieć, żebyśmy sobie dali prawo do tego, żeby chcieć i dążyć do, do, do tego, czego chcemy, a w marketingu sieciowym możemy to robić, pomagając innym na dużą skalę. I to jest to, co mnie fascynuje i życzę nam wszystkim, żebyśmy w końcu odczarowali marketing sieciowy jako, jako nie wiem, coś dziwnego, złego, już nie mówię o jakichś piramidach finansowych, tylko jako y, po prostu pewien mechanizm i sposób działania, który pomaga nam zmultiplikować nasz jeden pojedynczy potencjał, y, czasami do, do tysięcy czy setek tysięcy osób, które znajdują się w organizacjach najlepszych liderów.
Mhm. Super.
Bardzo dziękuję. Chciałabym jeszcze, żebyś Marzenka mogła podać, gdzie osoby zainteresowane mogłyby więcej poczytać o tym, bo też prowadzisz swoją stronę.
Mhm. No tak, zapraszam Was do kontaktu w mediach społecznościowych, oczywiście LinkedIn, Facebook i na Facebooku też jest grupa Siła Odporność Psychiczna, którą prowadzę, albo też grupa profi, Profilaktyka, teraz mi umknęła nazwa mojej własnej grupy, ale znajdziecie na pewno, jak mnie znajdziecie, to znajdziecie grupę. I zapraszam na moją stronę w w w kropka marzena jankowska kropka p l. Jeśli interesują Was tematy związane z psychologią, odpornością psychiczną, to tam znajdziecie sporo na ten temat, zupełnie pod prąd, więc trzeba się przygotować na jazdę bez trzymanki.
Super.
Bardzo Ci dziękuję, Marzenko.
Dzięki dziewczyny.
Chciałam jeszcze tylko powiedzieć i zaprosić wszystkich w komentarzu. Pierwsza osoba, która zechce podzielić się, jak sobie radzi ze stresem, albo może czy były w jej, sytu- w jej życiu sytuacje stresowe, w których mimo tego podjęła to wyzwanie, potraktowała to jako wyzwanie i może się z nami podzielić. To tutaj jest książka, zaraz tak, chata.
Chata. Mm.
Zaraz, o, przebija. Musiałabym wyłączyć to tło. Chata Paula Younga. Mówi o bardzo mm, istotnych sprawach dla nas wszystkich.
Jeszcze raz bardzo chciałam podziękować. Marzena Jankowska, trener odporności psychicznej, liderka w marketingu sieciowym, kobieta, no, która wywarła bardzo duży pozytywny wpływ na wiele osób, na życie wielu osób, na moje również.
Na moje również.
Agnieszka Ziętek, moja przesympatyczna i po prostu przyjaciółka, i ja, Katarzyna Rodek.
Dzięki, dzięki, dzięki.
Dziękujemy za uwagę.
Tak, i Kasia Rodek, fantastyczna, fantastyczna kobieta.
Dzięki, dzięki dziewczyny. Jesteście kochane.
Dziękujemy za uwagę i zapraszamy w przyszły czwartek o piętnastej.
Dziękuję Wam.
Cześć.
Cześć, pa, pa.
Pa.